Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani do nas?
Tak, dokładnie.
A co taka piękność i naturalność robi pod naszymi drzwiami?
No, miałam kilka przygód, które chciałabym wymazać.
O, mam nadzieję, że okażemy się tym dobrze wybranym miejscem. Zapraszam serdecznie.
Dziękuję.
Często się zdarza, że piękne kobiety odwiedzają naszą klinikę, chociaż tak naprawdę wiemy, że są piękne dopiero jak czują się piękne, więc o to tutaj walczymy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć dziewczyny. Przyprowadziłam wam tu przepiękną dziewczynę, która jednak znalazła powód, żeby nas odwiedzić. Bardzo miło mi było poznać.
Nawzajem, bardzo miło mi.
Życzę super dnia z nami. Wszystkiego dobrego.
Nawzajem. Dziękuję.
Pani jest na wizytę do doktora Mirackiego.
Zgadza się.
Dobrze, to proszę sobie usiąść i za moment doktor poprosi.
Dobra, dziękuję.
Dzięki.
Dzień dobry, pani Ania.
Dzień dobry, zgadza się.
Witam. To zapraszam do gabinetu.
Dzień dobry. Bardzo dziękuję. Nazywam się Anna Markowska i mam dwadzieścia dziewięć lat. Na co dzień jestem modelką, pra- pracuję na planie. Pracuję w bardzo wymagającej branży, która wymaga ode mnie dużej perfekcji, w której w zasadzie wychowywałam się od szesnastego roku życia, bo moja forma jest moją wartością poniekąd.
Pani Aniu, co taką piękną kobietę jak pani sprowadziło do medycyny estetycznej?
No marzy mi się, żeby jednak usunąć y, ślady y, przygód, które miałam. Mówię o swoich y, bliznach. Jedna jest tutaj pod okiem. Druga jest na szyi, od ucha do ucha. Tutaj.
Duża blizna, to co się wydarzyło?
Chorowałam na nowotwór złośliwy i tutaj były przerzuty i, i niestety było niezbędne cięcie. Operacji było w sumie pięć i dwa przeszczepy. Taką operacją, którą najbardziej pamiętam, było usunięcie całego podniebienia aż do głowy, więc ja miałam dziurę przez podniebienie do głowy, więc ja nie mogłam jeść, nie mogłam mówić, bo po prostu no nie dało rady. Znaczy ja wiedziałam, że mogę odejść, tu nie było zupełnie y, wątpliwości. Przychodził do mnie ksiądz co drugi dzień y, do, do pokoju w szpitalu, więc y, no to już była bardzo poważna sytuacja. Kwestie estetyczne są oczywiście ważne, ale dla mnie nie najważniejsze, bo ta blizna to jest też kawałek mojego życia i tego, że prze-, przeszłam pewną walkę, mojej siły, e, ale rzeczywiście blizna ciągnie i, i czasami jest niekomfortowo.
Jest niekomfortowo. Postaram się na to znaleźć rozwiązanie.
Super, bardzo się cieszę.